Wysoka Komisjo. Takie niepokojąca odpowiedź padła ze strony rządu na temat projektu, który przygotowało Ministerstwo Rozwoju. Że to będzie kilka tygodni, to rzeczywiście w sytuacji, kiedy premier Tusk dał taki sygnał do tego, że deregulacja powinna być przeprowadzona szybko i przecież został jeszcze powołany pan Rafał Brzoska jako ktoś, kto ma ze strony społecznej koordynować i opracowywać te projekty. Przypomnę, że ten projekt rządowy już 5 kwietnia został rozesłany do uzgodnień międzyresortowych, opiniowania i konsultacji publicznych z 30-dniowym terminem na zgłaszanie uwag. Projekt wysłano do 539 podmiotów do konsultacji. W dniach 25-26 czerwca przeprowadzona została konferencja uzgodnieniowa. Obecnie, cytuję pana ministra Paszyka z wystąpienia z lipca, wystąpienia sejmowego, obecnie trwa opracowanie nowego tekstu w związku z tymi zmianami. Chcemy, aby ustawa jesienią trafiła do Sejmu. Na tym etapie planuje się, że ustawa wejdzie w życie 1 stycznia 2025. No, proszę Państwa, mamy już luty, koniec lutego. Ustawy nie ma w Sejmie, więc myślę, że jeśli jest prawdziwa, a nie tylko deklarowana chęć zmian przepisów na rzecz ułatwienia działalności gospodarczej i ograniczenia biurokracji, to ten projekt już powinien być natychmiast przeprowadzony przez rząd. A wracając do obecnego projektu, którym się dzisiaj zajmujemy, no w związku z takimi informacjami rządu, jakie żeśmy w tej chwili usłyszeli, no to jednak warto by było ten projekt zacząć nad nim pracować, bo jak widzimy, to jest, mamy dwa konkretne projekty. Mamy ten projekt druk 558, który jest już po pierwszym czytaniu, czyli mamy konkret w ręku i drugi konkret to mamy projekt ustawy pana przewodniczącego Petru, który też jest po pierwszym czytaniu. To są dwa konkrety. Skoro rząd nadal jest niekonkretny i nie wiadomo, co się będzie działo z tym projektem rządowym, no to zacznijmy pracować nad tym, co mamy w ręku. Więc to chyba będzie najbardziej racjonalne podejście do problemów MŚP.
Adam Małyszko, Forum Ludzkiego Samochodów. Szanowny Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Posłowie, Wysoka Komisjo. Dyskusja jest bardzo ciekawa i merytoryczna, można by nawet powiedzieć. Natomiast my chcielibyśmy jak najszybciej jako przedsiębiorcy poznać stanowisko rządu do tych propozycji przedłożonych w tym projekcie. Wprawdzie nasza branża ma tylko trzy tutaj punkty, trzy paragrafy, których jesteśmy zainteresowani, żeby również wyrazić opinię na temat tych projektów i uważam, że jak najszybciej trzeba by poznać stanowisko rządu do tych regulacji, bo być może będziemy mocno zawiedzeni, jeżeli poznamy to stanowisko. Dziękuję.